Praktyka ta potrzebna jest zarówno nawróconym grzesznikom, jak i tym, którzy trwają w wierze, a toczą walki duchowe. Potrzebna jest temu, kto w swoim życiu doświadczył krzywdy i w najświętszych ranach naszego Pana szuka ukojenia, uleczenia, pokoju serca. O jakiej praktyce mowa? Ja nazywam się Paweł Marchlewski i witam Cię na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Na początku pragnę przypomnieć Ci o zasubskrybowaniu kanału na YouTube, abyś mógł mieć dostęp do kolejnych filmów, które pojawiają się tutaj w poniedziałki, środy i piątki. Zachęcam Cię do obejrzenia ostatnich filmów, aby być na bieżąco, a także do udostępnienia go swoim bliskim i znajomym. To jest czas, by zwrócić się do Najświętszego Serca Pana Jezusa. To moja i Twoja misja. Polski naród potrzebują serca Jezusowego, potrzebują powrotu do wartości. Możesz stać się aktywnym apostołem Najświętszego Serca poprzez dołączenie do rodziny Apostolatu Najświętszego Serca na naszej stronie internetowej. Twój udział i wsparcie pomogą w docieraniu do wielu polskich domów z wartościowymi treściami, które dziś są szczególnie potrzebne. Chcę Ci dziś powiedzieć o praktyce potrzebnej zarówno nawróconym grzesznikom, jak i tym, którzy trwają w wierze, a toczą walki duchowe. Potrzebnej temu, kto w swoim życiu doświadczył krzywdy i w najświętszych ranach naszego Pana szuka ukojenia, uleczenia, pokoju serca. Potrzebnej każdemu z nas w celu uświadomienia sobie, że drogą do wyjścia z panującego w świecie kryzysu jest zanurzenie się w ranach naszego Pana i nawrócenie. Każdy z nas potrzebuje praktyki Godziny Świętej. Pan Jezus w Ogrodzie Oliwnym powiedział do swoich uczniów: Jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Wypowiedział te słowa tuż przed swoją męką. Czy wiedziałeś, że już pierwsi pustelnicy poprzez czuwanie chcieli wynagradzać Panu Jezusowi tę jedną godzinę, w której nie czuwali apostołowie? Prawdziwym drogowskazem ku temu nabożeństwu stały się jednak słowa naszego Pana z objawień w Paray-le-Monial. Mówiąc o ogrodzie Getsemani, nasz Zbawiciel rzekł do świętej Małgorzaty Marii: To w tym miejscu przeżyłem największe cierpienie, opuszczony przez ziemię i niebo, obciążony grzechami całego świata. Pan Jezus dał jej uczestniczyć w śmiertelnym smutku, który odczuwał w Ogrodzie Oliwnym. Podczas trzeciego objawienia w 1674 roku powiedział do świętej Małgorzaty Marii alacoque: We wszystkie noce z czwartku na piątek dam Ci uczestnictwo w tym śmiertelnym smutku, który odczułem w Ogrodzie Oliwnym, i żeby mi towarzyszyć w tej pokornej modlitwie, którą zanosiłem wówczas do mego Ojca wśród wszystkich moich udręczeń. Będziesz wstawać między godziną 11 a północą, by w ciągu godziny klęczeć wraz ze mną twarzą pochyloną ku ziemi. A czynić to będziesz tak dla uśmierzenia gniewu Bożego, błagając o miłosierdzie tak dla grzeszników, jak dla złagodzenia w pewien sposób goryczy, którą czułem z powodu opuszczenia apostołów, tak iż musiałem czynić im wyrzuty, że nie mogli czuwać ze mną jednej godziny. W ciągu tej godziny będziesz czynić to, czego cię nauczę. Nabożeństwo Godziny Świętej opiera się na trzech głównych zasadach zapisanych we wspomnieniach świętej Małgorzaty Marii alacoque. Modlitwie wynagradzającej, zjednoczeniu z naszym Panem cierpiącym w ogrodzie Getsemani i gestach pokory. Zastanawiałeś się kiedyś, po co spędzać tę godzinę na medytacji? Tak jak powiedział nasz Pan, w czasie godzinnej medytacji mamy towarzyszyć Mu w trwodze konania w Ogrójcu. Możemy ten czas wypełnić milczeniem lub wypowiadać głośno dowolną modlitwę. To Duch ma prowadzić modlitwę, w której pragniemy dzielić z Jezusem tę chwilę, cierpieć z Nim, na nowo przeżyć strach, lęk, walkę, opór wobec kielicha goryczy. Ta godzina to także wypełniający serce pokój, będący następstwem powierzenia się woli Ojca i pewności bycia umiłowanym przez Niego. Każdy z nas potrzebuje praktyki Godziny Świętej. Święta Teresa od Jezusa, reformatorka zakonu karmelitów bosych, pisała: Nie umiejąc rozmyślać rozumem, takiego się trzymałam sposobu modlitwy. Starałam się przedstawić sobie Chrystusa w duszy swojej i najlepiej wiodło mi się w rozważaniu tych tajemnic, w których Go oglądałam samego.
Czułam, że będąc samotny i strapiony i jakoby pomocy potrzebujący, łatwiej mnie powinien do siebie dopuścić. Szczególnie bardzo się lubowałam w rozważaniu modlitwy Jego w Ogrójcu i chętnie Mu tam towarzyszyłam. Rozmyślałam o pocie i o Jego smutku, który tam cierpiał. Chętnie, gdybym mogła, otarłabym Mu ten bolesny pot. Nigdy jednak, pamiętam, nie odważyłam się na to, bo widziałam przed oczyma tyle tak ciężkich moich grzechów. Szczególnie w każdy czwartek poprzedzający pierwszy piątek miesiąca Kościół zaprasza do odbycia Godziny Świętej. Przed nami pierwszy piątek miesiąca. Dlatego dziś chcę podzielić się z Tobą sposobem rozpamiętywania męki naszego Zbawiciela, polegającym na przypisaniu danej godzinie dnia konkretnego wydarzenia, fragmentu męki naszego Pana. Korzystając z tego sposobu, możesz wypełnić cały dzień pamięcią o Jego świętej męce. Pomoże Ci to skierować myśli do konkretnego wydarzenia męki pańskiej w odpowiedniej godzinie. Rozważaniom towarzyszy odpowiedni fragment z Pisma Świętego. Chcę Ci powiedzieć, że w zależności od możliwości możesz wracać do rozważania o konkretnej kolejnej godzinie, o której mowa, lub wieczorem poświęcić czas na rozważania wszystkich z godzin wieczornych. Natomiast na początku kolejnego dnia wszystkich z godzin dziennych. Być może będzie to dla Ciebie sposób na przeżycie modlitwy w czasie godziny świętej. Chcę Ci powiedzieć, że jutrzejszego wieczoru o godzinie 18:30 na kanale Apostolatu Najświętszego Serca pojawi się film z rozważaniami zegara Męki Pańskiej. Zapraszam Cię do wspólnego rozważania godzin od 19 po południu lub do modlitwy z tymi rozważaniami podczas godziny świętej. Na koniec zaproszę Cię także do wspólnej modlitwy koronką do Bożego Miłosierdzia. Sługa Boży, arcybiskup Fulton Sheen powiedział: Godzina święta pomaga nam czynić zadośćuczynienie za grzechy świata i za nasze własne grzechy. Kiedy Najświętsze Serce ukazało się świętej Małgorzacie Marii, to jego serce, a nie głowa, zostało ukoronowane cierniami. To miłość została zraniona. Czarne msze, świętokradcze komunie, skandale, wojujący ateizm, kto je wynagrodzi? Kto będzie Abrahamem dla Sodomy, Maryją dla tych, którzy nie mają wina? Grzechy świata są naszymi grzechami, tak jakbyśmy je popełnili. One wywołały krwawy pot naszego Pana do tego stopnia, że zganił swoich uczniów za to, że nie pozostali z Nim przez godzinę.
Czy chcesz poznać 10 powodów, dlaczego warto praktykować godzinę świętą według arcybiskupa Fultona Sheena? Zapraszam Cię do obejrzenia jednego z filmów na kanale Apostolatu, którego miniaturka pojawi się na koniec odcinka. Proszę, daj znać w komentarzu, czy praktykujesz nabożeństwo Godziny Świętej i czy będziesz ze mną jutrzejszego wieczoru na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Z Panem Bogiem.